Dzień dobry, pokój i dobro. Witam Was serdecznie w Wirydarzu, ogrodzie wewnętrznym pielęgnowanym przez ojców franciszkanów, ale ojcowie pielęgnują nie tylko naturę, także książki. Oto wydawnictwo Bratni Zew. Zew to taki głośny, mocny sygnał, ale tutaj to jest sygnał subtelny. Dlatego subtelnie zapraszam Was do tego, żebyście zapoznali się z tą książką Jezus dla wierzących i niewierzących. Napisał ją biskup francuski Joseph Doré. Na okładce już od razu sygnał, to jest dzieło Caravaggia, reprodukcja obrazu Niewierny Tomasz. No ten Tomasz musiał dotknąć rany Chrystusa, żeby się zorientować, że to jest postać autentyczna. Wielu było takich niedowiarków. Nawet w dziewiętnastym wieku, jak opisuje autor tej książki, podważano w ogóle historyczny charakter postaci Jezusa, ale no, ta dyskusja już jest za nami. Już udowodniono, że Chrystus żył i pokazywał też, jak żyć. Dlatego polecam bardzo serdecznie. Co to znaczy cudowność Chrystusa? Bo jak to jest, że historyczna postać może dokonywać cudów? Zagadka. Tutaj w okolicy, niedaleko, w Bazylice Ojców Franciszkanów, obejrzałem reprodukcję całunu turyńskiego. To był dla mnie taki bardzo poważny sygnał, ślad, jakimi tropami mogą podążać nawet niewierzący. Dlatego, że dla niewierzących ludzi właśnie postać Chrystusa to jest jak ten całun, znaczy jakieś zbiorowisko plam, prawda? Jakiś negatyw. Ten obraz jest w tej książce. Zapraszam Was gorąco do lektury.